Gdańsk gości reprezentantów Światowej Rady Unii Kredytowych, organizacji zrzeszającej odpowiedniki polskich skoków z ponad 100 krajów. Jednym z tematów przewodnich kongresu jest recesja w gospodarce światowej. W sytuacji kryzysu finansowego, który dotknął wielkie komercyjne instytucje finansowe, to unie kredytowe stały się atrakcyjną alternatywą dla banków.
W tym roku mówimy przede wszystkim o odpowiedzi na kryzys finansowy. To jest najważniejszy temat tej konferencji, ale my odpowiadamy na ten kryzys w inny sposób niż robią to banki. Można powiedzieć, że odpowiadamy, wsłuchując się w głos naszych członków.
Między innymi o takim postępowaniu w swoim kraju i konkretnych rozwiązaniach opowiadał na specjalnej konferencji prasowej przewodniczący Rady Dyrektorów woccu, Peruwiańczyk Manuel Rabines. Chodziło o pomoc dla wysokogórskiego rolnictwa, gdzie niemal 90% zbiorów zboża nadawała się jedynie na paszę dla zwierząt.
Dos cooperativas de la región y la federación se juntaron. La federación buscó el mercado y las cooperativas se comprometieron a darle financiamiento. El mercado dijo qué tipo de avena necesitaba y esa semilla había que traerla de Chile. Las cooperativas financiaron la compra de la semilla de Chile.
Dzięki temu zakupowi, a także z pomocą wynajętych przez unie kredytowe specjalistów, osiągnięto imponujący efekt.
La producción aumentó 350%.
Polskie spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe też mają powód do dumy.
I've been coming to Gdańsk and to Poland since 1994. I have seen tremendous changes. It's a very proud history, and World Council is very proud for the relationship that we have with SKOK and the Polish credit unions. You have built a very strong system, and frankly, it's a model for many other countries around the world.
W takim wypadku, jak przyznaje prezes Bierecki, nie pozostaje nam nic innego, jak dzielić się swoimi doświadczeniami z kasami w innych krajach.
Najdalej na wschód chyba wysunięte miejsce, gdzie udzielamy pomocy, to Azerbejdżan. Jest tutaj także delegacja z Azerbejdżanu, która korzysta z naszego wsparcia. Pomagamy tam przygotować ustawę o kasach. Najbardziej obecnie jesteśmy zaangażowani na Białorusi. Dzięki naszej pomocy powstało kilkanaście kas i Związek Kas, a także kasa centralna.
Dodatkowo polskie rozwiązania w dziedzinie spółdzielczości są obecnie stosowane m.in. w Mołdawii, Macedonii i na Litwie. Analizując treść paneli odbywających się w ramach konferencji widać, że rozwiązania spółdzielcze sprawdzają się na całym świecie. Obecnie WOCCU łączy ponad 196 milionów członków, skupionych w ponad 50 tysiącach kas. Głównym zadaniem Rady są działania na rzecz koordynacji i wzajemnego wspierania unii kredytowych w skali globalnej.